Witam was, moi kochani, w takich oto okolicznościach. Witam was poszukiwacz Krecik. A jest ze mną nie kto inny jak
Podążamy szlakiem Łukiego. Witam Was serdecznie. Krótki spacer z Maćkiem po Szczecinie. I teraz stoimy przy pomniku Czynu Polaków. Na Jasnych Błoniach.
trzech pokoleń.
Trzech pokoleń, tak jest. Niezrozumiałych dla mnie, jeżeli chodzi o to pierwsze, ale <laughs> trzech pokoleń.
No dobra.
Lecimy dalej.
My ruszamy dalej na zwiedzanie, a później resztę
I jeszcze, przepraszam, na zwiedzanie i szamanie jeszcze będzie szamanie.
i szamanie. No, paprykarz szczeciński musi być zaliczony i co? I paszteciki. Także my ruszamy dalej.
Waga orłów 60 ton, czyli po 20 ton każdy. 20 ton brązu.
Ale kasiury.
Grubo, co?
I jesteśmy przy paszteciku.
Tak jest. No to jest...
No być.
W ogóle kiedykolwiek je jadłeś?
Raz jadłem tylko.
Ale tu, w tym miejscu, no to nie jadłeś.
Nie.
To są te pierwsze, jedyne, non-stop istniejące od 69 roku. Bo są gdzieś tam jakieś inne punkty, ale to są takie popierdółki. Tu jest przepysznie, przesmacznie. I uwierzcie mi, jak byłem dzieciakiem, a mieszkałem tu niedaleko, ten smak tego pasztecika, co więcej, wygląd w środku, oprócz kasy fiskalnej, kasy, za której się płaci, nie zmienił się. Jest cudownie. To jest moje ukochane miejsce.
Dobra.
Idziemy jeść.
Idziemy jeść.
Witajcie kochani, z tej strony Krecik. Jest to mój drugi dzień pobytu tutaj <clears throat> w Szczecinie. Wczoraj był wypad z Ukim w centrum. Dziś wypad do lasu. Jest Magnetyczny Szczecin. Firma Szwagier. Dębowy. Ekipa się zaczyna zbierać. A my ruszamy do lasu narobić hałasu. Życzę powodzenia. I do pierwszej znajdki. Jest pierwsza znajdka. Z takiego dołeczka wychodzi łuseczka. <laughs> Proszę, jaka ładna. A? Dołeczek zakopujemy i lecimy dalej. Tam Kuba Dębowy działa. Chłopaki gdzieś tam dalej, głębiej w las. Także działamy. Jest fajnie. Słuchajcie, trafiłem coś mega ciekawego. Nie wiem, co to jest. Proszę o pomoc. Zaraz Kuba podejdzie, zorientuje się, co to może być. Nie wiem, co to jest. Czy to coś niebezpiecznego, czy nie? Zaraz Kuba to sprawdzi. Wygląda to... Nie wiem, czy na łuskę, czy na coś. No zobaczymy. Za chwilkę się włączę. No i to coś, co przed chwilą wykopałem, okazało się tranzystorem. Tu są jakieś tam symbole elektryczne, a tu po prostu łączniki i to wszystko. Uff, całkiem. Na spokojnie. Dobra. A teraz padła taka, mi to wygląda na jakąś klamereczkę. Jakaś taka obejma. Tu już dołek widzę zakopany. No jak na razie jest cienizna, cienizna, słuchajcie. Z takich lepszych rzeczy to tylko łuseczka od Mausera, kawałek pierścienia wiodącego, a tak to mnóstwo śmieci, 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 puszki. Ajajaj, jak to można las zaśmiecać. I słuchajcie, długo, długo nic i wpadł pierwszy moniaczek. Mała drobnica, ma ciupka, a naszukałem się, kurde, jej. No nie wiem, jak to pokazać. Zobaczcie, wielkość szpadla i na pół szpadla. Ale co to jest? Nie mam pojęcia. Czy to jest jakiś fening, czy to jest jakaś polska moneta? Nie mam pojęcia. Może Później na spokojnie uda mi się to na powiększenie, ale wygląda staro. Ciekawe. No, jest ciekawie. Moi drodzy, następna krągłość. Ale po sprawdzeniu, jaki ładny zobaczek, <laughs> po sprawdzeniu pod lupą okazało się, że jest to 1 grosz z 2000 roku. Także no, ale krągłość jest. Liczy się krągłość, monetka. <laughs> Dobra, lecimy dalej. Patrzcie na to, jaki piękny okaz. Ale ładna. Piękna łuseczka. Może za chwilkę lekko ją obczyszczę. Nie wiem, czy to będzie widać, ale piękna. No, dołeczek taki sobie. I trzeba malutką przerwę zrobić. Jakiś piciu, jakiegoś dymka. I lecimy dalej. No, proszę. Dobra, do następnego lecimy.